Na warsztacie mamy dzisiaj projekt wzmacniacza przeznaczonego do gitary, oparty na lampie sześć P trzynaście S i lampa sterująca podwójna trioda sześć N dziewięć S. Transformator, który tutaj widzimy, pochodzi z odzysku z telewizora Rubina. Akurat taki miałem, który trzeba było przewinąć. I z kolei tutaj mamy lampę sześć P trzynaście S, którą akurat miałem w starych zasobach, i do tego jeszcze dochodzi lampa sześć N dziewięć S jako sterująca. Jako przedwzmacniacz wykorzystałem y, przedwzmacniacz stereofoniczny na lampach sześć J jeden. Może przejdziemy teraz do schematu. Tak wygląda ten schemat. Y, Tutaj mamy przetwornicę do zasilania tego układu. Tutaj jest lampa. Takich układów jest dwa i zrobiłem w ten sposób po prostu, że tu mamy wejście z gitary, tu następnie wyjście z gitary podłączyłem do, poprzez potencjometr znowu do wejścia i z kolei wyjście dopiero na wzmacniacz ten, który tutaj widzimy. Tu jest lampa sześć P trzynaście S, tu mamy sześć N dziewięć S na wejście tego wzmacniacza. Wzmacniacz w tym osiąga moc gdzieś około dziesięć watów. Ma bardzo dobre parametry, jeżeli chodzi o brzmienie, szczególnie gitara elektroakustyczna bardzo dobrze na nim chodzi. Jeżeli chodzi o transformator głośnikowy, użyłem tutaj y, transformatora T S trzydzieści. Transformator zwijany, na wyjściu ma gdzieś około trzynaście woltów i w ten sposób po prostu postarałem się taki wzmacniacz zbudować. Ma bardzo ciekawe parametry. Jeżeli chodzi o ten przedwzmacniacz, który tutaj widzimy, stosowałem go w wielu wzmacniaczach do gitar i naprawdę sprawuje się bardzo dobrze. To tyle. Jeżeli kogoś interesuje Budowa takiego wzmacniacza. Schemat na nich można po prostu znaleźć w internecie. Ja po prostu też yy, tym schematem się posługiwałem po prostu, no i faktycznie zdał egzamin. To tyle na dzisiaj. Wiele innych schematów, które i, i wzmacniaczy, które zbudowałem w następnych odcinkach. Pozdrawiam.